Płacą za szczepienie. I to niemało. Chcą w ten sposób uratować sezon Grecja, pieniądze za szczepienie. Chcą ratować sezon turystyczny. Grecki rząd próbuje zachęcić obywateli do szczepień. Każda osoba poniżej 26 roku życia, która przyjmie szczepionkę, może liczyć na premię w wysokości 150 euro. Decyzja ma uratować sezon turystyczny. Ulica przed Helsie jest pełna ludzi. Teoretycznie nie wolno stać przed barem, bo jest pandemia. Należy siedzieć na krzesłach, które nie powinny być zbyt blisko siebie. Ale goście Helsie, w większości młodzi ludzie w wieku od 20 do 30 lat, zdają się nie pamiętać o pandemii koronawirusa. Jest lato, gorąco, jest czas imprez. Strach przed wirusem osłabł, podobnie jak chęć zaszczepienia się. Zamiast ponad 100 tysięcy szczepień dziennie liczba szczepień w Grecji spadła do 85 tysięcy. Dlatego rząd w Atenach próbuje teraz zachęcić obywateli do szczepień. Łącznie z premiami. 150 euro premii od 15 lipca wszyscy zaszczepieni poniżej 26 roku życia otrzymają 150 euro. Bonus ma być wypłacany w formie cyfrowej po pierwszej dawce szczepienia i będzie go można wykorzystać na bilety na statek, pociąg lub samolot, zakwaterowanie na wakacjach lub wstęp na koncerty i do muzeów. Premier Kyriakos Mitsotakis mówił uroczyście o paszporcie wolności, z którego mogłoby skorzystać około 940 tysięcy młodych obywateli. Myślę, że to świetny pomysł. W ten sposób mogę spędzić weekend na wyspie, mówi 20-letnia Marialena, pijąc piwo w Helsie. Kobieta nie jest jeszcze zaszczepiona. Po przemówieniu premiera i jego słowach, że jest to sposób państwa na podziękowanie młodym ludziom za bycie odpowiedzialnymi, Marialena zarezerwowała swoją pierwszą wizytę na szczepienie. Małżeństwu obok nie podoba się wypowiedź Marialeny. To bezczelność. My już się zaszczepiliśmy, bo uważamy, że tak należy robić. Nie potrzebujemy nagrody, mówi 24-letni Kostas, który wybrał się w 140-kilometrową podróż z Aten do nadmorskiego miasta Nafplion, aby zaszczepić się przeciwko COVID-19. Jego dziewczyna Chrysanthi dodaje, że ludzie, którzy nie chcą się szczepić, nie zmienią zdania nawet za pieniądze. Czyste przekupstwo dla Neny, która pracuje w sąsiednim pubie. Ramon, 150 euro to czyste przekupstwo. 25-latka jest oburzona. Rząd powinien zainwestować pieniądze w więcej autobusów, żebyśmy nie musieli jeździć stłoczeni jak bydło i nie nabawili się przy tym infekcji, komentuje. Nena musi dwukrotnie przesiadać się w drodze do pracy, autobusy są prawie zawsze pełne, a pasażerowie często nie noszą masek lub noszą je nieprawidłowo.
Nena jest również zła na starszych obywateli, którzy nie poddają się szczepieniom. Przez cały rok zwracaliśmy uwagę na to, aby chronić naszych dziadków i rodziców, a teraz, gdy jest możliwość chronienia się, wielu z nich z niej nie korzysta, wyjaśnia. W rzeczywistości spośród mieszkańców Grecji w wieku od 50 do 60 lat do 2 lipca bieżący rok zostało zaszczepionych tylko 62%, mimo że mogli rezerwować terminy od ponad 2 miesięcy. W sumie do 5 lipca w pełni zaszczepiono prawie 4 miliony obywateli Grecji, czyli nieco ponad 1/3 populacji. To znacznie poniżej oczekiwań sprzed rozpoczęcia szczepień, bo rząd początkowo chciał, aby przed otwarciem sezonu turystycznego, w połowie maja, zaszczepionych było co najmniej 50% osób. Ale najpierw zabrakło szczepionek, a teraz brakuje chętnych. Restauracje COVID-free. Oprócz prezentu pieniężnego dla młodych rząd ogłosił również korzyści dla innych, którzy są w pełni zaszczepieni. I dalsze ograniczenia dla tych, którzy z tym zwlekają. Od 15 lipca restauratorzy będą mogli sami decydować, czy do swoich kawiarni, barów lub restauracji wpuszczą wyłącznie osoby zaszczepione i wtedy zapełnią do 85% miejsc, czy też oferują pomieszczenia mieszane i tym samym wypełnią lokal w 50%. Będą dwie opcje, lokale COVID-free, gdzie wstęp będą miały tylko osoby w pełni zaszczepione lub ozdrowieńcy, i lokale mieszane, które mogłyby być odwiedzane również przez osoby nieszczepione. Oprócz restauracji także miejsca związane z rozrywką i rekreacją będą mogły same decydować o sposobie ochrony przed COVID-19. Lina Harito, właścicielka lokalu Ramon, już podjęła decyzję. Rezygnuje z przywilejów COVID-free. Nie będę sprawdzała, czy moi goście są zaszczepieni lub, co gorsza, czy ich świadectwo szczepień jest autentyczne, mówi DW. 40-latka od dawna jest zaszczepiona i stara się przekonać wszystkich swoich pracowników, aby również się zaszczepili. Ale uważa, że pomysł COVID-free pozostawia niesmak. Nie możemy pozwolić sobie na więcej dyskryminacji, mówi Lina. I o ile mi wiadomo, w Grecji nie ma obowiązku szczepienia się, dodaje. Stadiony tylko dla zaszczepionych. 3 tygodnie wcześniej minister gospodarki Adonis Georgiadis powiedział w telewizji, że pracownicy, którzy odmówią szczepień, mogą zostać zwolnieni. Oświadczenie to zostało natychmiast zdementowane przez rzeczniczkę rządu. Ale debata na temat obowiązkowych szczepień nadal będzie gorąca, nawet jeśli nie są one zapisane w greckiej konstytucji.
Tylko osoby w pełni zaszczepione będą miały wstęp na stadiony, które są otwarte od 1 lipca. Najpierw zapowiedział to właściciel klubu piłkarskiego Olympiakos F.C. Vangelis Marinakis, dla stadionu w Pireusie, a dopiero potem rząd zrobił to samo, jeśli chodzi o stadiony w całym kraju. Od 15 lipca osoby niezaszczepione będą musiały okazać negatywny test przy wstępie do pomieszczeń zamkniętych, to jest klubów, dyskotek, sal koncertowych i tym podobne, ale także w przypadku kin plenerowych i teatrów, w których gromadzą się duże tłumy. Testy nie są wystarczające. Od 5 lipca również niezaszczepieni pasażerowie statków muszą okazać negatywny wynik testu, który musi być przeprowadzony przez lekarza. Zwykły i często zawodny test, który można przeprowadzić samemu, nie jest już wystarczający. Ma to sens, jeśli chce się na czas powstrzymać wariant Delta na greckich wyspach, ale kontroli na promach nie ma, przynajmniej jeszcze nie teraz. Wiele obiecywano sobie po tym lecie, co najmniej 50% przychodów z 2019 roku, w ówczesnym turystycznym super roku, było to 18 miliardów euro, nie licząc rejsów. Ale turyści z Anglii jeszcze nie przyjeżdżają, Niemcy dopiero teraz, a Rosjanie jeszcze zwlekają. Jeden z powodów, zaszczepieni cieszą się w Grecji prawie wszystkimi wolnościami, ale rosyjska szczepionka, Sputnik V, nie jest uznawana. Marzenie o lecie pełnym turystów może pozostać niespełnione.